Wytłumaczę Wam odejmowanie pisemne tak, że już nigdy nie będziecie mieć z tym problemu. Posłuchajcie. Mamy tak, tysiąc dwieście czterdzieści pięć minus sto trzydzieści trzy. Pamiętajcie, jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami, setki pod setkami. To jest najważniejsze. Teraz pięć minus trzy to dwa i piszcie bardzo ładnie, wtedy nie zrobicie błędu. Teraz cztery minus trzy to jeden, dwa minus jeden to jeden i jedynkę spisujemy. Następny przykład. dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć minus tysiąc trzysta dwadzieścia dwa. pięć minus dwa to trzy. cztery minus dwa to dwa. pięć minus trzy to dwa. dwa minus jeden to jeden. I przechodzimy do następnych przykładów. Jeżeli ten film Wam się podoba, będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę, napiszecie coś miłego w komentarzu. Będę wtedy wiedzieć, że mam tutaj dla Was dalej nagrywać. Popatrzcie, teraz mamy taki przykład, że już będziemy musieli, słuchajcie, nauczyć się pożyczać. To już będzie troszkę trudniejsze, ale damy radę, to jest bardzo proste. Popatrzcie, w szóstce siódemka się nie mieści, zgadzacie się? W szóstce siódemka się nie mieści. Skreślamy szóstkę, zamiast szóstki piszemy szesnaście, ale my jeden pożyczyliśmy z piątki, więc z pięciu odejmujemy jeden, mamy cztery. Dobra? Jeszcze raz. W szóstce siódemka się nie mieści, więc zamiast szóstki musimy napisać szesnaście. I pożyczamy jeden z tej piątki, więc zamiast piątki będzie cztery, bo pięć minus jeden to cztery. Dobra, no to teraz szesnaście minus siedem to dziewięć. cztery minus sześć damy radę? No nie odejmiemy. Znowu musimy pożyczyć. Tutaj dopisuję jeden, a cztery minus jeden to trzy. czternaście minus sześć to osiem. trzy minus dwa to jeden. jeden minus jeden to zero, już nie piszemy. I następny przykład. dwa tysiące sto dwadzieścia pięć minus trzysta czterdzieści osiem. No to w piątce ósemka się nie mieści, nie? Więc piątkę skreślamy, zamiast piątki piszemy piętnaście. Ale my wtedy jeden pożyczyliśmy z dwójki. Więc dwa minus jeden to jeden. piętnaście minus osiem to siedem. W jedynce czwórka się nie mieści, tak? No to znowu pożyczamy, tutaj piszemy zero, no bo jeden minus jeden to zero. jedenaście minus cztery to siedem. W zerze trójka się mieści? Nie mieści się, więc ja tutaj pożyczam jeden. Zamiast dwójki będę miała jeden, bo dwa minus jeden to jeden, a tutaj tą jedynkę dopisałam. dziesięć minus trzy to siedem, a tutaj jedynkę spisujemy.
I następny przykład, żebyście to lepiej wyćwiczyli, ale ja to bym proponowała, żebyście teraz zatrzymali i spróbowali zrobić sami. Wzięli kartkę i długopis, bo tylko w ten sposób się nauczycie. Mamy tak, dwa tysiące sto czterdzieści minus sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dobrze? No to tak, zero minus dziewięć no nie odejmiemy, więc zamiast zera skreślamy, piszemy dziesięć, tak? No ale my wtedy pożyczyliśmy jeden, więc zamiast czwórki będzie trzy, bo cztery minus jeden to trzy. dziesięć minus dziewięć to jeden. Od trójki, czy ja dam radę dziewięć odjąć? No nie dam rady, więc zamiast, zamiast tej trójki piszę trzynaście, a tu pożyczyłam jeden, jeden minus jeden to zero. trzynaście minus dziewięć to cztery. No ale słuchajcie, od zera jedynki nie odejmę, więc ja tu piszę dziesięć, a tu pożyczam jeden, tak? dwa minus jeden to jeden. No to dziesięć minus jeden to dziewięć, a tu piszę jeden. I mamy jeszcze jeden przykład. Chcę Wam powiedzieć, że jeszcze więcej przykładów oraz powtórkę na każdy możliwy sprawdzian i kartkówkę znajdziecie tutaj u mnie w pełnym kursie na app kropka matematykagryzie kropka p l. Marzyłam o czymś takim, co zastąpi Wam korepetycje, a nawet będzie lepsze niż korki. I słuchajcie, chyba mi się udało, bo ten kurs ma ponad tysiąc siedemset pozytywnych opinii uczniów. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Powiedzcie o nim rodzicom koniecznie. A teraz przejdziemy do kolejnego przykładu. Mamy dwa tysiące dwieście czterdzieści minus dwieście czterdzieści jeden. No to słuchajcie, w zerze jedynka się nie mieści, skreślam zero, piszę dziesięć. Od czwórki odejmuję jeden, mam trzy, no bo ja pożyczyłam. dziesięć minus jeden to dziewięć. Znowu w trójce czwórka się nie mieści, zamiast trójki piszę trzynaście. No to tu znów pożyczyłam jeden. trzynaście minus cztery to dziewięć. No to tutaj w jedynce dwójka się nie mieści, piszę jedenaście i tu pożyczam. jedenaście minus dwa to dziewięć, no i tu już jedynkę spisujemy. Dajcie koniecznie w komentarzu znać, czy ten film Wam się podobał, będzie mi bardzo, bardzo miło.